You walk like an angel, walk like an angel, and you talk like an angel, and you be mine. You my devil in the sky. Oh yes you are, devil in the sky. Oh yes you are, you my devil in the sky.
Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Sweet Home Zakrzewo! Witajcie w słodkim domu Zakrzewo! Dojechaliśmy szczęśliwie. Dzieciaki są trochę rozczarowane, że nie ma parowozu. Przykro mi bardzo, ale jest to sprawa poza nami. Parowóz trzy kilometry od Poznania niestety się zepsuł. Musieliśmy go zamienić innym pociągiem. Ale cieszę, cieszę się, że dojechaliśmy szczęśliwie. Dopisuje nam pogoda. Wszystkie zespoły zagrały o czasie. Dojechaliśmy z niewielkim opóźnieniem. A więc, drodzy Państwo, tylko się cieszyć i będziemy się powoli przenosić nad Jezioro Proboszczowskie, ale żeby to się mogło stać, musimy Was jak zawsze oficjalnie powitać. Zaśpiewacie Sweet Home Zakrzewo? Come on.
Yeah, come on. Baby, don't you wanna sing me fast, come on. Chuck, come on. Yeah, come on. Baby, don't you wanna go back to my same old place? Yeah, sweet home. Hey.
Come on.
Yeah, come on. Baby, don't you wanna go? Yeah, come on. Baby, don't you wanna go back to my same place?
Uwaga! A teraz zapraszam naszego wójta, gospodarza tej ziemi.
Kochani, witajcie w Zakrzewie, witajcie w domu na najpiękniejszym festiwalu w Polsce. Nie, na najpiękniejszym festiwalu na świecie. Bawcie się dobrze i do zobaczenia nad jeziorem.
Moi drodzy, jak zawsze otwieramy szampana. Yy, ciesząc się z tego, że szczęśliwie dojechaliśmy w takim licznym składzie do Zakrzewa. Wita Was piękne słońce. Przed nami jeszcze cały koncert finałowy, który rozpoczniemy za piętnaście gdzieś dwudziesta, także nie ma co się gdzieś rozchodzić po okolicy, tylko prosto nad jezioro. A tam cały skład gwiazd o godzinie dwudziestej. Erik Slimzal z Norwegii. Następnie John Clifton z Kalifornii. Później Boogie Boys Polska. Następnie Sebastian Riedel z zespołem Cree Polska. Potem zespół, który grał teraz dla Was, The Pony.